Nienawidzę czosnku. Biorę. Dzień dobry, nazywam się Tatiana Dubas. W ICAN jestem koordynatorem biura, dlatego zakres mojej pracy jest bardzo szeroki. Na co dzień dążę do tego, aby zapewnić ludziom, którzy tu pracują, odpowiednie warunki, przestrzeń do dobrego samopoczucia w naszym wspólnym miejscu pracy. Biuro to miejsce, które powinno być dobrze zorganizowane, a przestrzeń oraz warunki przyjemne do pracy i systemy działać tak, żeby przyspieszyć i ułatwić pracę nam wszystkim. Ciągłe zmiany, usprawnienia w tym obszarze to moja codzienność, a uszczęśliwia mnie najbardziej i co dodaje skrzydeł to to, kiedy zmiany cieszą innych. W tym zawodzie nie ma miejsca na nudę. Zawsze jest coś do poprawy i ulepszenia. Mój największy cel to ułożenie procesów ICAN tak, aby całe biuro było przyjazne, funkcjonalne, bezpiecznie dla wszystkich. Dla naszych pracowników, gości i oczywiście zarządu. Na pracę w ICAN zdecydowałam się, ponieważ cenię ludzi, którzy tak jak ja mają swoją pasję, lubią swoją pracę, profesjonalnie podchodzą do powierzonych im zadań i co najważniejsze, nadal pozostają ludźmi. Za co lubię pracę w ICAN? Wiem, że tutaj nigdy nie będę się nudzić i będę mogła wciąż się rozwijać, współpracować z profesjonalistami, tworzyć z nimi zespół, czerpać i bazować na ich doświadczeniu, praktyce i wiedzy. Jestem dumna, że mogę być w tym miejscu, gdzie liczy się po prostu drugi człowiek, jego rozwój, punkt widzenia i doświadczenie. W miejscu, w którym wzajemnie dzielimy się swoją wiedzą, doświadczeniem i po to, by móc stale się rozwijać. Dla mnie wyjątkowe w ICAN jest również to, że udało się tutaj zgromadzić zespół tylu naprawdę pozytywnych, otwartych ludzi na zmianę i na nowe wyzwania. Dlatego największą moją satysfakcją w ICAN będzie osiągnięcie wspólnych sukcesów, wiedząc, że mam w nich tak naprawdę realny udział. Zapraszam do nas.